Cześć, ja jestem Michał, a w dzisiejszym odcinku Lech Poznań rozgromiony przez Fiorentinę. Salamon zawieszony przez UEFA w dniu meczu. Problemy Szczęsnego z sercem. Źle się poczuł i musiał opuścić boisko. Piłkarze bronią trenera PSG. Nie wierzą w oskarżenia. Kolejne informacje w sprawie konfliktu Mane i Sane. Senegalczyk przeprosił za uderzenie Leroya. Gdzie trafi Jude Bellingham? Vinicius Junior złożył bardzo ważną deklarację dla Realu Madryt. Liverpool przygotowuje się na duże zakupy. Jeżeli oglądałeś wczorajsze zmagania Lecha Poznań w ćwierćfinale Ligi Konferencji, zostaw łapę w górę, zobaczmy, ilu nas jest. Jeżeli jesteś tutaj nowy, interesujesz się piłką nożną, a jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, nie wiem, dlaczego tego nie robisz, dołączaj do naszej piłkarskiej społeczności, a teraz lećmy z newsami. Miłego oglądania. Za nami pierwsze mecze ćwierćfinałowe Ligi Europy oraz Ligi Konferencji. Zaczniemy od starcia Lecha Poznań z Fiorentiną. Śmiało można było powiedzieć, że był to jeden z najważniejszych meczów w historii kolejorza. Niestety to święto zostało popsute przez UEFA. Ma to związek z osobą Bartosza Salamona, u którego antydopingowa kontrola wykazała obecność niedozwolonego środka w organizmie. UEFA w dniu meczu postanowiła zawiesić obrońcę na 3 miesiące. W trakcie tych dni Salamon nie może brać udziału w meczach oraz treningach. Trener Lecha na dosłownie kilka godzin przed meczem musiał zmienić plany, o ile nie był na to przygotowany już wcześniej. Tuż przed pierwszym gwizdkiem piłkarze kolejorza okazali wsparcie swojemu zawieszonemu koledze z zespołu. Niestety brak m.in. Salamona był bardzo wyraźny w trakcie rywalizacji z Fiorentiną. Różnica klas była bardzo widoczna. Goście wygrali aż 4-1. Niestety tutaj losy rywalizacji są już niemal przesądzone. W Turynie Juventus pokonał 1-0 Sporting. Niestety w trakcie meczu mogliśmy oglądać bardzo niepokojące obrazki. Wojciech Szczęsny pod koniec pierwszej połowy musiał opuścić boisko. Polski bramkarz narzekał na problemy z sercem. Klub jeszcze w trakcie meczu poinformował, że po pierwszych badaniach jest wszystko ok. Szczęsny z pewnością przejdzie jeszcze szereg badań, aby ustalić przyczynę problemów. W pozostałych spotkaniach Ligi Europy Feyenoord pokonał AS Romę 1-0. Bayer Leverkusen zremisowało 1-1 z Royal Union, a mecz Manchesteru United z Sevillą zakończył się remisem 2-2. W Lidze Konferencji Gent zremisowało 1-1 z West Hamem. Anderlecht pokonał 2-0 Alkmaar. Wynikiem 2-2 zakończyła się natomiast rywalizacja Basel z Niceą. Rewanże rozegrane zostaną w czwartek 20 kwietnia. Zamieszania wokół trenera PSG ciąg dalszy. Całkiem niedawno została opublikowana prywatna korespondencja, w której obecny trener PSG miał obrażać piłkarzy Nicei ze względu na ich wyznanie oraz kolor skóry. Wśród głosów krytyki pojawiły się też takie, które bronią trenera. W jego obronie stanął m.in. Mevlut Erdinç. Christophe Galtier jest moim bardzo dobrym przyjacielem i znam go od 15 lat. Pracowałem z nim przez 4 czy 5 sezonów, czy to w Sochaux, czy w Saint-Étienne. Nie doświadczyłem od niego rasizmu. Sam przechodziłem Ramadan, kiedy grałem pod jego wodzą. Mogę powiedzieć, że uszanował to i dał nam wybór. Naprawdę nie było żadnego rasizmu.
Sytuacja wygląda na bardzo skomplikowaną. Takie głosy wsparcia mogą pomóc Galtierowi, ale czy obronią go i oczyszczą z zarzutów? O tym przekonamy się za jakiś czas. Mamy kolejne informacje dotyczące konfliktu pomiędzy Sadio Mane a Leroyem Sane. Przypomnijmy, po niedawnym meczu Champions League, w którym Bayern Monachium przegrał 0-3 z Manchesterem City, Senegalczyk miał uderzyć Niemca. W mediach rozpętała się burza. Mówiło się nawet o letnim transferze Mane. Teraz pojawiły się nowe ustalenia. Senegalczyk wczoraj przyjechał na zajęcia w ośrodku treningowym. Tam nastąpiły przeprosiny za zaistniałą sytuację. Surowe konsekwencje jednak nie ominął Sadio. W oficjalnym klubowym komunikacie możemy przeczytać, że piłkarz nie znajdzie się w kadrze meczowej na najbliższe starcie ligowe z Hoffenheim. Dodatkowo Mane zostanie ukarany grzywną. Według mediów został on zawieszony do odwołania. Z drugiej strony obecnie nikt w Monachium nie zakłada scenariuszy sprzedaży latem. Wygląda zatem na to, że Mane swój czyn odpokutuje, po czym będzie mógł wrócić do grania. Czy Real Madryt właśnie odpuścił sobie starania o Jude'a Bellinghama? Reprezentant Anglii jest na celowniku największych drużyn w Europie. Latem tego roku najprawdopodobniej dojdzie do wielomilionowego transferu z jego udziałem. Gdzie trafi? Coraz mniej wskazuje na to, że będzie to Real Madryt. Co prawda królewscy chcą mieć Anglika u siebie, ale nie będzie to priorytet numer jeden. Według Patryka Bergera największy priorytet w ekipie królewskich ma mieć transfer napastnika. Real chce znaleźć kogoś, aby móc odciążyć, a w niedalekiej przyszłości zastąpić Karima Benzemę. Taki transfer jednak nie musi wcale wykluczać sprowadzenia Bellinghama. Pomocnik optymistycznie zapatruje się na grę w Madrycie. W Dortmundzie wiedzą, że za Juda otrzymają sporo pieniędzy, dlatego BVB chce zaproponować piłkarzowi nową umowę, która miałaby zawierać klauzulę odstępnego. Tak twierdzi dziennikarz Graham Bailey. Obecna umowa pomocnika obowiązuje do 30 czerwca 2025 roku. Ciekawe światło na całą sprawę rzuca David Ornstein z The Athletic. Według jego informacji coraz więcej wskazuje na pozostanie Bellinghama w Dortmundzie. Anglik nie widzi się jako piłkarza Manchesteru City. Królewscy natomiast nie chcą się licytować z The Citizens w kwestii sumy transferu. W takiej sytuacji Jude nie opuści BVB. Królewscy na pewno będą mogli liczyć na Viniciusa, który złożył ważną deklarację. Brazylijczyk jest wręcz kluczową postacią dla drużyny Realu. Jest ich motorem napędowym w ofensywie. Wystarczy wspomnieć niedawną wygraną nad Chelsea, w której zanotował dwie asysty. Skrzydłowy kocha Madryt, a Madryt kocha jego. Nie mogą zatem dziwić jego słowa. Vinicius Junior w rozmowie z El Partidazo de Cope przyznał: Chciałbym zostać w Realu na zawsze, to najlepszy klub na świecie. Piłkarz obecnie negocjuje z Realem nową umowę. Według nieoficjalnych informacji ma ona obowiązywać do 30 czerwca 2027 roku. Po takich słowach Brazylijczyka wszystko wskazuje na to, że strony niedługo dojdą do porozumienia. 22-latek wystąpił w 215 meczach w barwach królewskich. Zdobył w nich 57 bramek i zanotował 59 asyst.
Liverpool w najbliższym okienku transferowym będzie chciał ruszyć na duże zakupy. Obecny sezon The Reds, delikatnie mówiąc, nie należy do najlepszych. W Lidze Mistrzów już dawno ich nie ma. W Premier League problematyczne będzie ukończenie rozgrywek w top 4. Latem będą potrzebne solidne wzmocnienia. Według brytyjskich mediów klub ma na ten cel przeznaczyć nawet 200 milionów funtów. Na Anfield Road mają trafić tacy piłkarze jak Conor Gallagher, Mason Mount czy Matheus Nunes. Marzeniem jest oczywiście sprowadzenie Jude'a Bellinghama, ale w mieście Beatlesów nie mają pewności, czy wydanie tak dużej kwoty na jednego piłkarza ma sens. Dodatkowo z klubem mają się pożegnać tacy zawodnicy jak Naby Keita, Alex Oxlade-Chamberlain czy Roberto Firmino. Jak widać, w szatni Liverpoolu ma dojść do dużych przetasowań. Sprawdźmy, co ciekawego czeka nas w najbliższy weekend. Na Wyspach rozegrana zostanie 31. kolejka Premier League. Bardzo ciekawie zapowiada się derbowe spotkanie pomiędzy West Hamem a Arsenalem. Dużo bramek może paść w rywalizacji Manchesteru City z Leicester City. We Francji 31. kolejka Ligue 1 będzie stała przede wszystkim pod znakiem rywalizacji lidera z wiceliderem. Na Parc des Princes Paris Saint-Germain podejmie Lens. Będzie to arcyważne spotkanie w kontekście rywalizacji o tytuł mistrza Francji. W ramach 29. kolejki La Ligi o kolejne punkty powalczą Barca i Real. Duma Katalonii na wyjeździe zmierzy się z Getafe, natomiast królewscy o zwycięstwo zagrają z Cadizem. W Niemczech 28. kolejka Bundesligi. Drużyny walczące o mistrzostwo zmierzą się z drużynami walczącymi o utrzymanie. Borussia Dortmund zagra z VfB Stuttgart, a Bayern Monachium z Hoffenheim. We Włoszech kolejny kroczek w kierunku Scudetto postara się zrobić Napoli, które podejmie Hellas Veronę. Ciekawie może być w Bolonii, gdzie Łukasz Skorupski postara się zatrzymać AC Milan. W Polsce 28. kolejka Ekstraklasy będzie stała pod znakiem rywalizacji Legii Warszawa z Lechem Poznań, czyli drugiej z trzecią drużyną. Ciekawie może być również w Częstochowie, gdzie Raków podejmie Widzew Łódź. Dzięki za uwagę, jeżeli doceniasz moją pracę, zachęcam Cię do ocenienia filmu. Jeżeli jesteś tutaj nowy, koniecznie subskrybuj kanał. Widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia.